Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj gościmy w kole kandydata do, kandydatkę do Europarlamentu, panią Małgorzatę Waszak oraz naszego posła ziemi kolskiej, pana Tomasza Nowaka. Jesteśmy tutaj w kole po raz kolejny, aby przesłanie nasze niosło się do mieszkańców powiatu, a hasło nasze brzmi: obudźmy się. Obudźmy się, dwudziestego piątego wybory. Wszyscy idźmy decydować o tym, jaka będzie Polska, jaka będzie Europa.
Jeździmy dzisiaj z panią Małgorzatą Waszak po powiecie kolskim, powiecie konińskim. Odwiedzamy małe miejscowości, spotykamy się z ludźmi na bazarach, na targach, tak po prostu na ulicy. I muszę z przyjemnością powiedzieć, że mamy bardzo sympatyczny odbiór, bardzo ciekawe, interesujące rozmowy. Nieraz są to rozmowy z ludźmi, którzy mówią, że nie zagłosują na Platformę, ale jak zaczynają rozmawiać z panią Małgorzatą Waszak, to jakbym zaczynał dostrzegać, że chyba jednak zmienią zdanie. Jeśli ktoś z Państwa się w tej chwili zastanawia, czy pójść, to proszę pójść, bo to są naprawdę ważne wybory. Od nich zależy to, czy w Europie będziemy ważnym partnerem i czy będziemy partnerem, który za- będzie zabiegał o nasz polski interes. I jeśli się zastanawiacie, jeśli pójdziecie, na kogo zagłosować, to z czystym sumieniem polecam Małgorzata Waszak, subregion nasz. Kolski, koniński, turecki, osoba, która o tym subregionie wie wszystko. Jak mówię, gra w rytmie subregionu.
Szanowni Państwo, bardzo Państwa zachęcam do tego, abyście wzięli udział w niedzielnych wyborach, wyborach, w których wybieramy swoich przedstawicieli do Europarlamentu. Ja jestem stąd, jestem za tym, aby wspierać subregiony, aby wspierać takie powiaty jak powiat kolski, powiat koniński, turecki i inne mniejsze, czy pilski, czy leszczyński. Okazuje się, że region poznański z miastem Poznaniem, z powiatem poznańskim ma ponad dwukrotnie większy produkt krajowy brutto od tych subregionów, w których my żyjemy. Idę z takim właśnie przesłaniem do Europarlamentu, aby przede wszystkim wspierać mniejsze subregiony i walczyć o Konin, o Koło, o Turek, o Słupce. Mam doświadczenie samorządowe jako starosta koniński. Będę walczyła o ważne interesy dla mieszkańców Koła, dla mieszkańców powiatu kolskiego. Zapraszam zatem Idźmy wszyscy, obudźmy się i głosujmy w niedzielę za naj, na najlepszych kandydatów. Zapraszam serdecznie.
Kochani kola, Kolanie, nasz głos jest bardzo ważny. Bądźmy w niedzielę. Bądźmy w niedzielę i zagłosujmy.